Dzień dobry, szczęść Boże. Witam serdecznie dwudziestego czwartego maja, piątek. Moi kochani, dzisiaj w Ewangelii zaczerpniętej z Marka dziesięć, jeden, dwanaście słyszymy, jak Jezus rozmawia z faryzeuszami i ma smutny głos, ponieważ ci pobożni Żydzi chcą go ciągle wystawiać na próbę i, i atakują go w pewnym stopniu. Uczniowie, którzy mu towarzyszą, nie, nie dają mu wsparcia, nie rozumieją tego, co on mówi, nie są na tym poziomie, na którym on głosi swoje kazania, swoje nauki. Czuje się Jezus osamotniony. No i jaki jest dzisiaj temat tego spotkania Jezusa z ludźmi? Otóż chodzi o małżeństwo. Pobożni Żydzi mówią, że Mojżesz dał im takie przykazanie, że mogą napisać list rozwodowy i bez problemu zawsze żonę odesłać. Że, że rozwód jest rzeczą dobrą i mówią do Jezusa, że po prostu mają takie prawo. I co Jezus na to? I Pan Jezus pokiwał tylko głową i mówi, no dobrze, zgadza się. Dał wam takie przykazanie Mojżesz, ale to tylko ze względu na zatwardziałość waszych serc, bo od początku tak nie było. No i Jezus powiedział, jaka jest wola Boża, jakie są wymagania Królestwa Niebieskiego, o co chodzi w miłości, że w nią wpisuje się ofiara, wierność, prawda, miłość ofiarna. Lecz właśnie Jezus rzucił to zdanie, że Mojżesz zmienił jak gdyby ten zamysł, zamysł Boży i dał wam to przykazanie ze względu na zatwardziałość waszych serc. Bo to nie godzi się, żeby tak lekką ręką pisać list rozwodowy, że jak się pojawi jakiś błahy problem, żeby brać rozwód. To nie był zamysł Boży. Ale Mojżesz dał takie prawo faktycznie. Ale Jezus to podkreśla, że tylko ze względu na zatwardziałość waszych serc, bo od początku tak nie było. Bóg od początku chciał, aby miłość kosztowała.
I kiedy Jezus tak to skonfrontował faryzeuszom, to prawo ludzkie, które było pójściem na jakąś łatwiznę, na skróty, z tym, co Bóg zaplanował dla człowieka, nagle jego apostołowie, moi drodzy, najbliżsi współpracownicy, słuchając tej nauki, będąc sami Żydami, którzy jak gdyby w tyle głowy mieli to, że okej, mamy taką furtkę, list rozwodowy, nie? Jezus miał dwunastu apostołów, tam jeden miał żonę, Szymon Piotr, a reszta, jedenastu, byli kawalerami, to byli bardzo młodzi chłopcy tak naprawdę, młodzi mężczyźni, których Jezus powołał do grona swoich uczniów. I, i ci właśnie młodzi Żydzi, współpracownicy najbliżsi Jezusa, skomentowali to, co, co Jezus mówi o, o, o krzyżu wierności, o y, ofiarnej miłości, skomentowali tak. Hmm, jak tak ma się rzecz z małżeństwem, to nie warto się żenić. Jeżeli, patrz, nawet oni, apostołowie, jak usłyszeli, że Jezus wymaga walki o miłość, że pewna ofiara i obumieranie wpisuje się w bycie z kimś, w małżeństwo, no to kiwają głową, a nie warto się żenić. To jest właśnie myślenie tego świata. To jest właśnie to myślenie, przez które Mojżesz musiał dać wcześniej, tysiąc dwieście lat wcześniej, to przykazanie, ok, można pisać list rozwodowy. To jest chore myślenie, pragnienie pójścia na skróty, rezygnowanie tam, gdzie trzeba złożyć ofiarę. A w miłości trzeba składać ofiarę. Tak więc, moi kochani, ta odpowiedź tych apostołów to jest napisana w Mateuszu w dziewiętnastym rozdziale, jeden dwanaście. Tam przeczytamy reakcję właśnie tych apostołów, którzy są tacy zdziwieni i tacy, że a, to nie, jak trzeba tak kochać i być wiernym, to nie, to nie dla nas. Taka ludzka, bardzo przyziemna reakcja apostołów. A Jezus naucza to, co jest w zamyśle Bożym, jak było zaplanowane przez Boga. Tak więc, moi kochani, my właśnie mamy w życiu taką tendencję, żeby iść na skróty i rezygnować z pewnych rzeczy, które nas kosztują, które wymagają ofiary, które są trudne.
Ten list rozwodowy, czyli po prostu łatwy rozwód, to jest rozwiązanie tego świata. To jest rozwiązanie, które dyktuje zatwardziałe serce. Rozumiesz? Nie Bóg, tylko zatwardziałe serce człowieka. I to zatwardziałe serce jest często naszym problemem. Że my chcemy po swojemu, my chcemy zostać w swoim komforcie, jesteśmy trochę egoistyczni, pyszni i chcemy przejść przez życie tak, aby nas to nie kosztowało, bo mamy zatwardziałe serce, niezdolne do ofiary, niezdolne do prawdziwej miłości, poświęcenia. Moi kochani, wczoraj <laughs> wieczorem miałem dyżur, duchowy S O R. Zadzwonił do mnie znajomy z innego miasta, prosząc o pomoc dla swojego podopiecznego, który zagubił się w moim mieście Łodzi. I żeby po niego tam pojechać, pomóc mu, dać mu pieniądze. I na początku chciałem faktycznie się zaangażować, ale mówię, nie, no mam dyżur, jeszcze tutaj muszę dwie godziny siedzieć w kaplicy szpitalnej, zaraz ktoś przyjdzie jeszcze na rozmowę do spowiedzi. I powiedziałem, że nie dam rady pomóc. I moi drodzy, jak skończyłem ten dyżur w pół do jedenastej, to nawet nie zapytałem o tego chłopaka, czy ktoś mu pomógł, czy coś i co się z nim teraz dzieje. Trochę byłem zmęczony, trochę miałem właśnie takie zatwardziałe serce. Mówię, dobrze, nie muszę po prostu we wszystko się angażować i zbawiać całego świata, idę spać. I to był ten mój rys takiej właśnie słabości, takiego trochę zatwardziałego serca, nie, nieskorego do ofiary, do miłości ofiarnej. I dowiaduję się, kiedy już doszedłem do siebie, do pokoju, patrzę, że pewien mój przyjaciel z Łodzi, on znalazł prośbę też o pomoc dla tego chłopaka gdzieś w internecie i zainterweniował. Pojechał do niego, zawiózł mu jedzenie i kupił mu bilet kolejowy. Właśnie, jak się Bóg nie może posłużyć jednym narzędziem, jest oporne, ma zatwardziałe serce, nieskory do ofiarnej miłości, to zaraz znajdzie drugą osobę. Ale moi kochani, dlaczego Bóg ma się zawodzić na nas? Dlaczego kiedy daje nam misję, zaprasza do jakiegoś dzieła, ma zmieniać plany, mówi, okej, ten mój sługa nie jest gotowy, ma lekko zatwardziałe serce, po- pomogę w tej sytuacji przez innego sługę.
No, takie jest życie. Moi kochani, właśnie ta zatwardziałość serca, która nam podpowiada, aby iść na skróty, aby robić coś, co nas nie kosztuje. A tam, gdzie jest, wymaga coś ofiary, wielkiej miłości, to ja się tam wycofuję. Najlepiej list rozwodowy napiszę i dziękuję, załatwię sprawy, jak są jakieś pierwsze problemy. Nie, chciejmy kochać ofiarnie. Walczmy ze swoim takim chorym, egoistycznym komfortem. I chciejmy kochać ofiarnie, gorliwie, tak jak Bóg tego od nas oczekuje, bo On nas stworzył do tej miłości, jesteśmy do niej zdolni tak naprawdę. Tylko naleciałości świata, pycha, egoizm nasz sprawia, że wypadamy jak gdyby z tej możliwości realizowania wielkich dzieł Bożych. Chciejmy się z tego wymiksować, nawrócić z tych naleciałości grzesznych, słabych i wejść na nowo w plan Boga. A On da nam łaskę, abyśmy faktycznie przeszli przez życie dobrze czyniąc, kochając ofiarnie i trwając wiernie w tych miejscach, do których On nas powołał. Niech Bóg nam błogosławi. Pięknego czwartku z Bogiem. O, sorry, jakiego czwartku? To dzisiaj piątek. <laughs> Pięknego piątku. Z Bogiem.